Cześć, ja jestem Dirtowy Bubu i witam Ciebie w Dirtowej Akademii. W dzisiejszym filmie założymy sobie tylne koło, zepniemy łańcuch i pokażę Ci, w jaki sposób napiąć łańcuch, żeby się za bardzo nie namęczyć, a żeby był dobrze napięty. Zapraszam. Pierwsze co to tylne koło ląduje do naszego roweru. Na razie dokręcam je tylko delikatnie palcami. Teraz biorę łańcuch, jest to łańcuch Dartmoor Core. Rozwijam i prowadzę go w taki sposób, żeby zahaczył tutaj właśnie o zębatkę, żeby dobrze siadł na wszystkich zębach. Teraz upewniam się, czy koło mam maksymalnie przesunięte do przodu i sprawdzam długość łańcucha. Widzicie, mój łańcuch jest w tej chwili za długi. Jestem w stanie tutaj skrócić sobie ogniwo. Mój łańcuch okazał się być za długi właśnie o tyle i mam szczęście. Ale dlaczego mam szczęście? Już wyjaśniam. Otóż każdy z łańcuchów oprócz half-linków składa się z ogniw wewnętrznych i ogniw zewnętrznych. I teraz jest taki myk, że jak tutaj mamy ogniwo wewnętrzne, a tutaj będzie je okalać łożysko zewnętrzne. I wszystko jest spoko, wszystko nam tutaj podpasuje do środka, tutaj nie ma problemu. Problem jest, gdybym chciał tylko wyrzucić to i spiąć tutaj. Tutaj mielibyśmy dwa zewnętrzne i niczego nie jesteśmy w stanie dopasować. Dlatego musimy pojechać jedno dalej i to właśnie w tym miejscu za pomocą skuwacza będę rozkuwać ten łańcuch. Przygotowuję narzędzie. Pilnuję, aby łańcuch dobrze się tutaj dopasował do mojego urządzenia. Dokręcam najpierw jedną ze stron. I dopiero teraz, kiedy jestem upewniony, że mój bolec trafia dokładnie w pin, to wykonuję skrócenie łańcucha. I teraz tutaj widzicie taki ogranicznik. Bardzo spoko, że ten napinacz ma ten ogranicznik. Nie jestem w stanie w tym momencie wyjechać pinem poza, poza to miejsce, w które chciałbym wyjechać. O. Po rozkuciu, po rozkręceniu otrzymuję idealnie rozkuty łańcuch. I teraz, jak widzimy, wszystko będzie do siebie idealnie pasować. Przechodzimy z powrotem do roweru i sprawdzamy, czy nam wszystko pasuje.
I tutaj długość łańcucha wydaje się być idealnie dobrana, więc mogę śmiało go zdjąć z przedniej zębatki. I na mniejszym napięciu łańcucha będziemy ją skuwać. Nałożyłem w tym momencie ogniwa na siebie i możecie już w tym miejscu skorzystać ze skuwacza. Ja jeszcze wszelki wypadek to tutaj zazwyczaj wciskam za pomocą innego narzędzia. A robię to dlatego, żeby mieć pewność, że nasz pin idzie prosto wewnątrz ogniwa, że nie idzie gdzieś tam po ukosie. I ponownie poprawiam operację. Dokręcamy, nie za lekko, nie za mocno, możemy się sugerować właśnie sąsiadującymi ogniwami. Po skróceniu spoglądamy, czy e, identyczne odstępy są z lewej, jak i z prawej strony. Patrzymy, jak to wszystko działa. Jeżeli działa ciężko, możemy to zawsze rozruszać jeszcze na boki. O, i teraz już wszystko działa tak, jak należy. Nie zostaje nam nic innego, jak nałożyć łańcuch na zębatki. I możemy przejść do napinania koła. W jaki sposób ja napinam koło? Preferuję zrobić coś takiego, że najpierw dokręcamy koło delikatnie, następnie dokręcam koło z jednej ze stron, przesuwam to koło, dokręcam, potem z drugiej strony przesuwam do tej strony, dokręcam. Zobaczcie sami. Przesuwam teraz koło na maksa w prawą stronę, dokręcam, przesuwam na maksa w lewą stronę. Tutaj moja e, prawa ręka cały czas pcha, żeby koło się przesuwało na maksa. Wracam właśnie do tej strony. Moja prawa ręka pcha cały czas w lewą stronę. I śmiało można przechodzić do dokręcania. Ok, łańcuch skrócony i koło ustawione naprawdę nieźle. Wszystko jest super napięte. Jak jak skracaliście sobie łańcuch, to warto zachować tą część, którą wypięliście, bo może Wam się przydać w kryzysowych sytuacjach. Wrzućcie ją sobie do plecaka, do portfela, cokolwiek, bo jeżeli pęknie Wam łańcuch, to będziecie musieli właśnie takie, takim ogniwem zastąpić to miejsce, w którym Wam pękło. Co do samego skuwacza, to polecam wydać troszeczkę więcej na skuwacz niż osiem, dziesięć czy piętnaście złotych. Tutaj jest akurat skuwacz Bikehanda. Niestety mi za to nie płacą, chociaż mogliby.
Ale ten sprzęt daje radę. Miałem też jego tańszą wersję i za trzy dychy około i też była spoko. A tutaj kosztuje około siedmiu dych. No, rowerek stoi już na własnych nogach. Sztosik. A my możemy przechodzić do następnych etapów, które już wkrótce. Nie zapomnij zostawić łapy w górę, zostawić też coś miłego w komentarzu. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji, bo warto. A już w przyszłym odcinku zajmiemy się tematem hamulca. Z fartem.